Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj mamy dziewiętnastego marca, mamy wtorek i mamy dziesiątą trzydzieści trzy. Tak, zaczynamy nasz program Świat Walut. Z tej strony, jak zawsze mówiący tutaj te słowa dla Państwa Marek Rogalski i przez najbliższe dwadzieścia osiem mniej więcej minut będziemy sobie tutaj rozmawiali na temat tego, co się dzieje na rynku Forex, głównie na walutach, ale też poruszamy sobie indeksy, poruszamy sobie temat surowców. Właśnie, dzisiaj, dzisiaj trochę zaskoczeń. Największym zaskoczeniem, jakie dzisiaj widzę, to jest zachowanie się banku, zachowanie się jena po decyzji Banku Japonii. Pytanie, na jak długo taka sytuacja, bo, bo oczywiście jest to trochę fenomen i nie ukrywam, że jest to oczywiście zaskoczenie dla mnie duże. Co widzicie, ta plansza dużo mówi, tak, że tak powiem, tu nie ma rekomendacji, że program ma charakter informacyjny, ma charakter edukacyjny i, i tak dalej. Natomiast rynek uczy każdego, mnie też rynek uczy dzisiaj, tak, że nie zawsze podwyżka stóp procentowych równa się umocnieniu waluty. Co mówię, co jest zastanawiającym bardzo tutaj case'em, tak, bo tłumaczenie, które ja widzę chociażby dzisiaj, tak, na agencji Reutera i które jest jakoś chętnie przyklejane przez innych, pewnie dlatego, że nie ma innego wytłumaczenia, <laughs> ale wytłumaczenie tego typu, że rynek się na to nastawiał i, i w związku z tym rynek wiedział, że Bank Japonii dokona podwyżki stóp, no to moje pytanie jest takie, dlaczego, dlaczego? Wczoraj jeszcze mieliśmy czterdzieści trzy procent, tylko czterdzieści trzy procent prawdopodobieństwa podwyżki stóp, tak, a nie osiemdziesiąt trzy procent, tak? osiemdziesiąt trzy procent to by było ok, tak? Bym powiedział, że rynek to wiedział, skontował i nie zareagował, tak? Natomiast tutaj to było tak pół na pół w zasadzie, tak? I, i, i jakaś reakcja powinna być, a jest reakcja w postaci słabego jena i w postaci zwyżki indeksu Nikkei, chociaż Bank Japonii powiedział, że porzuca zakupy E T F-ów, także ten popyt, który no może nie był taki duży, no ale gdzieś tam jakiś tam był, tak, zostanie tutaj odcięty, tak, więc ciekawa dosyć rzecz, tak, się dzieje. No dobrze, wracamy jeszcze do tutaj wprowadzenia. Tak Państwo widzicie, czat już działa, na, czat działa na YouTubie, więc można się pytać.
O tutaj wasze tematy. Można też wysyłać do mnie maila, można też polubić, polubić stronę na Facebooku, facebook kropka com łamane świat kropka walut, tam też się pojawiały ciekawe treści, więc zapraszam. No i oczywiście można też tutaj tak, postawić kawę, nawet jeżeli ja mam być dla Państwa antywskaźnikiem, to też można postawić kawę, tak. Choćby z tego, z tego powodu, tak, bo wiem, że pewnie zaraz będą komentarze, że jestem antywskaźnikiem, więc to akurat nie dziwi. Ale rynek jest rynkiem i każdy się ma prawo, ma prawo, że tak powiem, się tutaj pomylić. Dzisiaj komentarz mój taki, że zaczynamy normalizację polityki Banku Japonii. Prezes Ueda powiedział, że to może być początek procesu, natomiast, że to będzie proces powolny. To jest raz, powolny, tak? Czyli, czyli podwyżka stóp dzisiaj miała miejsce, yy, zakończenie skupu E T F-ów i rejtów przez bank centralny, yy, wygaszenie programu kontroli krzywej rentowności. Więc tak naprawdę grube tematy, a mówię, reakcji na rynku jena nie ma żadnej. Jen się osłabił, tak? Yy, próbuję doszukać w tym wszystkim tego, że rynek yy, w reakcji na słowa prezesa Ueda, że proces normalizowania będzie stopniowy, wycenia tak naprawdę kolejną podwyżkę stóp przez Bank Japonii nie gdzieś w maju czy w czerwcu, tylko dopiero we wrześniu. Tak? Oczywiście widzi dwa ruchy w tym roku, czy jeszcze dwa razy po dziesięć punktów bazowych, natomiast jak Państwo widzicie, rynek nie, nie widzi tego, że Bank Japonii może coś robić szybko. To jest raz. Druga sprawa to jest to, że Bank Japonii powiedział, że nie zrezygnuje z zakupu obligacji i nawet te zakupy mogą być duże, jeżeli rentowności obligacji na rynku wtórnym zaczęły być za szybko do góry. Czyli niby nie ma kontroli krzywej rentowności, ale jest tak zwana kontrola krzywej rentowności, nazwijmy to na widzimisię Banku Japonii, tak? Czyli tak do końca coś się, coś się zaczęło zmieniać, ale bank centralny dalej próbuje jakby trzymać tę łapę, tak, na, na, nad rynkiem i próbuje go tutaj sobie sterować. Więc być może to jest jakieś wytłumaczenie takie lepsze, dlaczego jen nie reaguje, ale mówię, tak czy inaczej mam wrażenie, jest to sytuacja dziwna i poczekajmy z tym przez kilka dni, żeby przekonać się, na ile rzeczywiście ta reakcja rynku jena w postaci właśnie jego osłabienia jest właściwa. To jest akurat Bitcoin na wykresie, ale ja do tego zaraz będę wracał jako takiego kolejnego elementu, który tutaj może być teraz, teraz ważny. Ale spójrzmy może na początku właśnie na to, co jest na rynku jena. O, to jest akurat jeszcze bank, to jest akurat giełda japońska, też właśnie rośniemy, ale ten wzrost może wynikać ze słabości jena, tak? Bo to jest taka korelacja, że słaby jen zazwyczaj powoduje wzrosty na, na giełdzie w Japonii. I właśnie, słaby jen, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt i pięćdziesiąt pięć mamy teraz, czyli ta, te wzrosty widoczne tutaj po decyzji Banku Japonii, one się utrzymują. No i powstaje pytanie, czy na przykład taka sytuacja będzie się podobać japońskim decydentom, tak? Ministerstwu Finansów Japonii, japońskiemu lobby biznesowemu, które już zaczyna tutaj się trochę burzyć, czemu jen traci zamiast zyskiwać, itp. i tak dalej. Więc sytuacja, mówię, trochę, trochę dziwna, trochę, trochę, trochę taka trudna do interpretacji. Więc, więc jak Państwo widzicie, z jednej strony można by powiedzieć, że skoro jen traci, no to pewnie carry trade dalej będzie grany, no ale wcale tak nie jest, ponieważ aktywa ryzykowne dzisiaj są pod presją. Dolar na całym rynku dzisiaj, na szerokim rynku idzie w górę, czyli też tutaj do końca <laughs> nie jest tak, jak powinno być, tak? Bitcoin leci mocno w dół, tak? sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca dolarów, sześćdziesiąt dziewięć było wczoraj, czyli mamy przecenę o blisko osiem dziewięć procent. I lecimy, lecimy, lecimy w dół, w ślad za tą awersją do aktywów bardziej ryzykownych, którą dzisiaj widać, tak? Mimo że giełda amerykańska wczoraj zakończyła sesję zwyżkami, no to jednak tutaj niektórzy zauważyli, tak, że te zwyżki wczorajsze w U S A one się koncentrowały tylko na paru spółkach, które jakby ustawiały cały indeks, ale tak czy inaczej, giełda amerykańska wygląda relatywnie dobrze. Tak, to jest future na S and P pięćset, to jest Nasdaq, tutaj układ jest prawidłowy, tak, w sensie, że nie ma jakiegoś zagrożenia, że to się ma nagle wskurować w dół, tak. DAX, spójrzmy na DAXa, na DAXie mamy osiemnaście tysięcy, to było wczoraj, dzisiaj zaraz zobaczymy, jak to jest. Jest osiemnaście dwieście trzydzieści, czyli giełdy, giełdy zachowują się dobrze, tak? Leci Bitcoin, dolar się umacnia, Tak? Widzicie Państwo, że jakby te schematy, które do tej pory gdzieś tam sobie działały, zaczynały się, się rozrywać, tak? Jakby rynek próbuje e, przyciągać na swoją stronę, tak? Tutaj te, te, te wszystkie, te wszystkie, e, e, wszystkie sprawy, tak? Czyli giełdy wyglądają w miarę prawidłowo. Rentowności obligacji amerykańskich cztery trzydzieści dwa, czyli już więcej jakoś nie rosną, bo, bo wczoraj ten wzrost był, ale nie mamy już wzrostu na cztery trzydzieści pięć i nie mamy łamania tego cztery trzydzieści pięć, które no jest dosyć ważnym poziomem technicznym. Ja o tym Państwu kiedyś mówiłem, dokładnie chyba dwa, trzy tygodnie temu, jak myśmy się odrywali z tego cztery trzydzieści pięć, myśmy lecieli w dół właśnie w stronę cztery zero. Teraz znowu, tak, jesteśmy przy tym poziomie cztery trzydzieści dwa, tam cztery trzydzieści pięć. No i pytanie oczywiście, co dalej, tak? Jutro decyzja Fedu. Decyzja Fedu, y, która wiele nam może, y, może nam wiele powiedzieć na temat tego, jak to dalej się wszystko potoczy. Fedzie, tak naprawdę. Jak patrzymy sobie na, na tutaj te oczekiwania, to jest zaledwie pięćdziesiąt sześć procent prawdopodobieństwa tego, że stopy procentowe spadną dwunastego czerwca i siedemdziesiąt jeden procent implikowanej stopy, czyli tak, punktów bazowych, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden punktów bazowych spadku stóp procentowych do końca roku, czyli rynek nawet nie wycenia już pełnych trzech obniżek, ma jakąś tam wątpliwość co do tej trzeciej, e, trzeciej obniżki. I teraz spójrzmy, nawet gdybyśmy zaczęli sobie e, właśnie tutaj ciąć stopy w czerwcu, to potem tak, potem lipiec jest już bez obniżki, potem pojawia się obniżka we wrześniu, potem pojawia się obniżka, obniżka w listopadzie, tak? Więc widać, że trochę jakby tak nie są to te obniżki jedna po drugiej, tak? Widać, że to jest, jest, że tak powiem, już to takie myślenie, że jeżeli Fed nawet będzie ciął stopy, to będzie to robił o wiele ostrożniej, tak? Ponieważ te wskazania dotyczące inflacji, które się pojawiły w zeszłym, wychodzimy z tej, z tego takiego procesu dezinflacyjnego w gospodarce amerykańskiej i to, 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 to może rodzić pewne problemy. Natomiast to jest ciekawe, to to, że Właśnie rynek ma te dylematy dotyczące, dotyczące zachowania się Fedu. I oczywiście tutaj można sobie postawić na tej bazie różne wnioski, chociażby można sobie zrobić taki trochę bardzo ambitny wykres na koszyku dolara, bo koszyk dolara, czyli tutaj nasz tygodniowy wykres future na dolar indeks, no, wybił się wyraźnie powyżej połowy, białej, połowy tej czarnej świecy sprzed dwóch tygodni. To głównie zasługa dolar jena, bo dolar jen i euro-dolar tak, robią tutaj główną, że tak powiem, masę w tym koszyku. I koszyk, koszyk idzie dzisiaj mocno w górę. Ten tydzień na razie tak rysuje mocno białą świecę. Oczywiście możemy sobie stworzyć taki model, tak, że tutaj mamy kanał, że teraz to w ogóle z dolarem lecimy nawet tutaj, tak, czyli na, na szczyty, które były e, które na jesieni dwadzieścia dwadzieścia trzy, tak, czyli bardzo mocny dolar w najbliższych tygodniach. Tylko pytanie, czy to na pewno jest słuszne, tak? E, czy to na pewno jest słuszne, tak? Bo tak do końca tutaj patrząc, to mam wrażenie, że gdybyśmy oczekiwali tego typu wykresu, tak, to by oznaczało, to by oznaczało, proszę Państwa, że żadnej obniżki stóp nie ma ani w czerwcu, ani w lipcu, a wrześniowa jest tak pół na pół. No i generalnie w ogóle rynek się boi inflacji w U S A i, i zaczyna iść w stronę tego, że być może nic nie będzie, tak, w temacie obniżek stóp w U S A. Nawet takie coś, tak? Wtedy bym uwierzył osobiście w to, że, że, że dolar ma szansę iść mocno w górę przez najbliższe parę tygodni. Natomiast pytanie, czy taki komunikat zostanie dowieziony jutro rynkom, tak? Czy też jednak rynki dostaną jednak taką możliwość, że Fed zacznie ciąć stopy w czerwcu, tak? Bo tutaj mówię, to jest, to wszystko jeszcze jest, tak powiem, cały czas w ramach takiej, powiedzmy sobie, tego wahania się na, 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 na rynkach. E, oczywiście, jeżeli Fed nie będzie chciał ciąć stóp procentowych, to e, w połączeniu z tymi danymi, które ostatnio się pojawiały, tak, o produkcji przemysłowej, detalicznej sprzedaży, o z rynku pracy, to wszystko w połączeniu, mówię, z brakiem obniżek stóp w U S A przez najbliższe jeszcze kilka dobrych miesięcy może powodować wzrost obaw co do hard landingu, tak, czyli tego twardego lądowania gospodarki amerykańskiej.
E, oczywiście hard, hard landing nie jest wyceniany przez rynki akcji, więc to też by był tutaj jakiś dodatkowy element do, do, do tego, żebyśmy na giełdach zobaczyli jakiś, jakiś zwrot. Ale mówię, na razie, na razie takiego czegoś za bardzo jeszcze nie widać i nie jest to scenariusz bazowy, tak, ten hard landing. A jeszcze wracając do giełdy, wykres tygodniowy, to, to jest też ważna sprawa. Future tygodniowy na S and P pięćset. Tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie z punktu widzenia analizy technicznej my potrzebujemy zamknąć się w tym tygodniu bardzo blisko szczytów ostatnich, bądź nawet powyżej. Jeżeli tak się nie stanie, to pojawi się element, tak, negatywny na tym wykresie tygodniowym. Także na to też będę wyczulał, tak, w najbliższych, w najbliższych dniach, że tak powiedziałem, z dziennego układu niby wszystko jest w porządku, ale na, na tygodniowym tutaj pewne, pewne wahania nas mogą nieco niepokoić. No i teraz tak, jeżeli chodzi o taką klasyfikację sentymentu, to Bitcoin pokazuje nam, że jest nerwowo, tak? sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca. No pytanie, czy to jest jakieś tutaj wsparcie, też nie jest wsparcie, czy też nie pójdziemy jeszcze niżej. Wskaźniki się rozpędziły. Natomiast patrząc, patrząc przez pryzmat tutaj tego wykresu, no to myśmy zeszli poniżej sześćdziesiąt cztery osiemset siedemdziesiąt, czyli poniżej tego pierwszego szczytu z kwietnia dwadzieścia jeden. Więc ten poziom sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery osiemset siedemdziesiąt to jest teraz poziom potencjalnego szczytu. Znaczy potencjalnego maksimum, przepraszam bardzo, czyli jakby odbicie, tak, może być tego typu i znów możemy zasuwać do dołu. Oczywiście, jeżeli się zmieni narracja na rynkach, jeżeli jutro po dziewiętnastej Fed wleje znów w rynki, to się wszystko odwróci, tak? Ale na razie, na razie to wygląda jak wygląda, tak? Że po prostu Bitcoin pokazuje, jaka, jakie są nastroje na rynkach, jakie są nastroje wokół aktywów ryzykownych. I dzisiaj jeszcze trochę e, słowa odnośnie zaraz poszczególnych walut, ale zanim do tego przejdę, to jeszcze do o A U D U S D trochę będzie, o A U D U S D, który, który proszę Państwa, który proszę Państwa e, dzisiaj zalicza mocny spadek. E, to z tego powodu, że w komunikacie, który się pojawił dzisiaj po posiedzeniu R B A, mamy takie sformułowanie, że bank centralny nie wyklucza niczego, tak? Czyli nie wyklucza zarówno, tak naprawdę, zarówno podwyżki, jak i obniżki stóp procentowych. Do tej pory była tylko taka narracja, że bank centralny nie wyklucza dalszych podwyżek. A teraz jest już to na obie strony. W związku z tym A U D U S D traci. Tu również N Z D U S D ciągnie w dół, bo pojawiły się słowa, pojawiły się słowa, słowa ministra finansów Nowej Zelandii o tym, że pojawiają się sygnały spowolnienia gospodarki nowozelandzkiej. No i to rynek odebrał sobie jako sygnał, że R B N Z też zacznie uderzać zaraz w głębie tony, w związku z tym tutaj na N Z D U S D mamy no takie trochę negatywne, tak? Sygnał, mamy już naruszenie dołka z lutego przy zero sześćdziesiąt trzydzieści osiem, także, także tutaj się już to wygląda nam po prostu słabo. I teraz tak, euro-dolar. Euro-dolar jeden zero osiem trzydzieści sześć, no i leci nam, leci nam w dół. A, wróć, to jest euro złoty. A już wrócimy do pary euro-dolar. Euro-dolar leci nam mocno w dół. Mamy komentarze, kolejne komentarze ze strony przedstawicieli Europejskiego Banku Centralnego mówiące o tym, że czerwiec jest dobrym terminem do obniżki stóp. Więc jak Państwo widzicie, może być taka sytuacja, że E B C wyjdzie przed szereg, tak? Bo jeżeli E B C powtarza, że czerwiec jest ok, a, a Fed powie, że, że czerwiec nie jest ok, tak? To mamy, mamy tutaj prostą relację. Natomiast pytanie oczywiście, ile jeszcze może spaść euro-dolar? No jesteśmy teraz na takim wsparciu jeden zero osiem trzydzieści. Kolejne jest dopiero przy jeden zero siedem dziewięćdziesiąt pięć. Pytanie, czy aż tam, czy też nie. Natomiast no, technicznie na razie jest, jest kiepsko. Tak, po prostu jesteśmy rozpędzeni i, i musimy poczekać, jak rynek sobie sam, tak powiem, wybije denko, tak? Czyli spadnie, trochę podbije, ustabilizuje się i tak dalej, tak? Ja jestem przeciwnikiem szukania samodzielnie, e, tak, punktów zwrotnych, tak? Po prostu lepiej poczekać, żeby rynek sam to, że tak powiem, e, sam to e, wskazał. Jeżeli chodzi o układ tygodniowy, to tutaj się to trochę nam właśnie popsuło. I patrząc na te układy tutaj na tym wykresie, no to takie wsparcie, które może być warte uwagi, to jest jeden zero siedem właśnie dziewięćdziesiąt pięć, czyli niecałe jeden zero osiem i tam, tam ten rynek mógłby się zatrzymać. Natomiast mówię, nie szukajmy samodzielnie tego, poczekajmy, aż rynek, że tak powiem, sam wyznaczy, tak, ten, powiem, sam wyznaczy ten poziom.
Jeżeli chodzi o parę funt do dolara, tutaj mamy posiedzenie Banku Anglii, to już w czwartek. Pytanie, co tam się pojawi w komunikacie, bo widać, że nawet R B A, tak, zaskoczył, R B N Z za chwilkę pewnie podobnie będzie robił. No i są pewne obawy, tak, co do tego, co powie Bank Anglii, plus to, że funt jest ściągany w dół przez właśnie wyższe ryzyko na rynkach. Funt nie lubi ryzyka i w związku z tym para funt-dolar leci mocno w dół już od pewnego czasu. I to tak zaczyna się robić trochę to mało, że tak powiem, mało ciekawe, bo to, to, to już nie jest przypadek, że funt tanieje, tak, do dolara. Powstaje pytanie oczywiście, co dalej, jak to wszystko ugryźć. Natomiast pojawia się takie zagrożenie, że nawet gdybyśmy się odbijali gdzieś po Fedzie, no to tutaj ta strefa może stanowić jednak jakiś mocniejszy, mocniejszy, proszę Państwa, opór. Czyli jeden dwadzieścia osiem jest tutaj tym poziomem, który może być trudny do przejścia przez parę funt dolar, więc tu się nam sytuacja pogorszyła. O jenie już było, chociaż ja tylko może wtrącę w przypadku dolar jena, że no, jestem osobiście ciekaw tej, tego, czy zaraz nie zobaczymy jakiejś narracji mówiącej o tym, że kurs jena jest niewłaściwy, tak? I że jakaś werbalna interwencja, tak, ze strony ministra finansów Japonii tam się nie pojawi. No zobaczymy. W każdym razie, w każdym razie reakcja rynku jest rzeczywiście dość ciekawa. Trzeba to dalej obserwować. A jeżeli chodzi o złotego, to tutaj cały region nam traci, więc to nie jest tak, że tylko złoty dostaje. Natomiast ja zwracam Państwa uwagę na jedną rzecz. Jutro mamy decyzję Banku Czech. Spodziewana jest kolejna obniżka stóp procentowych w Czechach o pół punkta procentowego. No i pytanie, czy w związku z tym, że u nas nasza Rada Stóp nie chce obniżać, to nie będzie jakichś przesunięć w regionie, tak? Czyli kapitał będzie migrował z korony czeskiej do złotego, przykład, tak? To jest raz. Natomiast no, na wykresie mamy cofnięcie, ale zobaczymy, na ile, na ile taka czarna świeczka się utrzyma, tak? Bo ja wciąż mówię, będę się uparcie, uparcie trzymał tego, że jeżeli w Polsce stopy nie spadną, no to jest to jakiś argument za tym, że kapitał będzie chętnie i szybko, uwaga, chętnie i szybko wracał do złotego, jeżeli sytuacja na rynkach się globalnych uspokoi, tak?
Więc jutrzejszy przekaz Fedu może być tu bardzo ważny, bo jeżeli Fed będzie w stanie uspokoić rynki, no to złoty, złoty zyska, tak? No i taki tutaj dobry, dobry materiał jest dzisiaj w przypadku pary euro-złoty. Euro-złoty, który dzisiaj już nie rośnie, tak? Mimo że dzisiaj w sam raz mógłby iść do góry euro-złoty, tak? No bo na świecie jest źle, zamieszanie, bitcoin leci w dół, tak? Ryzyko jest yy, niechciane i tak dalej. Euro-złoty nie idzie dzisiaj w górę. Więc to już pokazuje mi takie coś, że, że tym bardziej nie pójdzie jutro, tak? Więc, więc tutaj się pojawiają pytania o to, czy to już na tyle, jeżeli chodzi o, o zwyżkę pary euro-złoty do poziomu cztery trzydzieści dwa. I dolar złoty, i dolar złoty, który jest przy trzy dziewięćdziesiąt osiem i pół. I tutaj oczywiście bariera cztery zero. To jest taka bariera psychologiczna, która będzie nam tutaj ważyła na, na tym, co, co, co dalej. Natomiast jeżeli euro-dolar zatrzyma się przy jeden zero osiem, a euro-złoty nie będzie chciał dalej rosnąć, to myślę, że cztery zero nie będzie wybite, tak? I tu się zaraz będziemy wracali. Niemniej lepiej nieraz poczekać, dzień, dwa, nawet nie sprzedawać idealnie na górce, tylko mieć jakby to większą pewność, że już cały ten impet ruchu się wyczerpał. Dobrze, kończymy. Widzimy się, proszę Państwa, jutro, jak zawsze, o tej samej porze, czyli o dziesiątej trzydzieści. Zapraszam do programu w środę. Do zobaczenia.